Witajcie, moi kochani dobrodzieje i dobrodziejki. Zobaczcie, u nas chmury. Chmury takie, ale te światło słońca przebija. Bardzo mocno jest dosyć ciepło. Mimo tego, że są chmury, dalej jest bardzo ciepło. Wczoraj było 28 stopni Celsjusza, dzisiaj no chyba jest ze 25, 6 może. Słońce mocno daje. Ale na przyszłe parę dni zapowiadają już deszcze i coś ma się tutaj zmieniać pogoda, więc prawdopodobnie święta będą zimowe i będzie padał śnieg na Mount Lemmon. Witaj, Ewuniu. Także mamy nadzieję pojechać sobie na Mount Lemmon, żeby się pobawić w śniegu w okolicy świąt. Także no, będzie miło wtedy. A w czwartek już jest przesilenie zimowe. W piątek są szczodrogody. Ważny dzień, bardzo ważny dzień przez 12 dni. Mamy celebrować, cieszyć się życiem i manifestować na przyszły rok. A ja do Was szybko robię ten live, ponieważ chciałabym, żebyście podpisali tą petycję, jeżeli możecie. Jest petycja odnośnie Oak Flat, trzeba ją podpisać. I ja już ją podpisałam, chyba w piątek to było? Czy w sobotę? Już nie pamiętam. W każdym razie dodałam tam linka. Lili? Ta się poubierała. Dzisiaj na rolkach jeździła po domu. Także takie atrakcje. No a ta petycja jest podana pod spodem w linku. I nie chciałam zapomnieć o tym powiedzieć, bo bardzo dużo się działo w ostatnie parę dni. Moja starsza córka się oczyszcza, więc nie chodzi do szkoły i no i muszę cały czas tam nadzorować, jak ona się czuje. Herbatki, cały czas robimy różne tam naturalne metody oczywiście, bo teraz wiele, wiele ludzi ma kaszel i różne takie właśnie rzeczy z płucami, czy tam zapalenie krtani, czy zapalenie oskrzeli i takie różne rzeczy chodzą tutaj. Często słychać, że ludzie mają takie coś. No ale to jest kolejne oczyszczenie, więc robimy oregano oil, witaminę C i oczyszczamy się tam biofeedbackiem i różnymi innymi metodami. Także wszystko się polepsza, tylko kwestia czasu. Wszystko potrzebuje czas. Nasze oczyszczenie też potrzebuje czasu. No, ale ja byłam dosyć zajęta, więc dlatego Wam mówię.
No i dostałam bardzo dużo e-maili, jeżeli chodzi o warsztaty. No i już zdecydowaliśmy, już jest zabukowane miejsce, więc wysłałam już paru osobom odnośnie zaliczki, odnośnie tego, co tam będzie. No i myślę, że się spotkamy nawet jeszcze wcześniej. Pytacie, o której godzinie się zaczynają te warsztaty. Ja myślę, że o 9:00, a to będzie oczywiście dopiero w czerwcu, 9 czerwca, ale też ważne, żeby się wcześniej spotkać. Ja przyjadę tam wcześniej, może sobie z niektórymi porozmawiam, przytulę, może herbatkę się napijemy jeszcze przed warsztatami. No i potem cały dzień będziemy się uczyć, będziemy robić ćwiczenia, będziemy mieć piękną salę w takim pałacu pięknym, który się nazywa Zamek, nazywany Zamek w Lublińcu, więc będzie piękne miejsce, piękny taras na ogród. Będzie historyczne miejsce ważne dla Polaków, dla nas, dla Lechitów, dla historii w ogóle naszego regionu, z którego pochodzę. I jest to wyjątkowe miejsce, dlatego tam zdecydowałam i chcę też być blisko dzieci, bo jak wiecie, ja lecę z dziećmi sama, więc to nie jest tak, że ja sobie mogę po prostu robić co chcę, tylko też muszę się zająć dziećmi. Ktoś tam na dzień się zajmie, mój brat na pewno, może z bratową, no ale wiadomo, że ta mała, no nie mogę jej zostawić samej, więc też muszę o tym pomyśleć. I jeszcze będę o tym mówić. Myślę, że między świętami, Nowym Rokiem jeszcze coś zrobimy. Pogadamy jeszcze na ten temat. Jakie macie jakieś pytania, to też możecie zadawać. Jest tego dużo. To będzie całodniowy warsztat z obiadem, z napojami, z naprawdę dobrym obiadem, bo tam naprawdę dobrze gotują. W wyjątkowych okolicznościach i właśnie w tym zamku walory architektoniczne, walory energetyczne. No i poza tym oczywiście będziemy razem, więc to jest najważniejsze. Także jeżeli ktoś chce, można sobie zamówić nawet, to jest hotel, tam można sobie zamówić nawet na noc, żeby się przespać wcześniej albo później. Będziemy od rana do wieczora praktycznie te warsztaty robić. Także tyle na dzisiaj i proszę, podpisujcie tą petycję, jeżeli znacie angielski. Jeżeli nie, to możecie tam przetłumaczyć i też tam coś zrobić. W związku z tym podajcie dalej, żeby jak najwięcej podpisów było, żeby ocalić Oak Flat. No i tam się bardzo dużo rzeczy dzieje też. Wczoraj dostałam od paru osób widea, jeżeli chodzi o... Gdzieś to było nagrane chyba, ktoś mi mówił, że Gracjana z Hiszpanii, coś tam było o wodzu Apaczów. No ale to chodziło o nasze spotkanie przecież. Chodziło o spotkanie moje z Wenslerem, z naszą grupą i myśmy też mówili do Polaków, więc tutaj chodziło o nasze tam kontakty. No i nie wiem, czy to było dobrze zrozumiane, czy nie, ale cały czas tam działamy. Więc jeżeli możecie, proszę, podpiszcie to, żebyśmy wsparli ich po prostu. Wsparli nie tylko Apaczów, nie tylko rdzennych, ale w ogóle Matkę Ziemię, bo to przecież nasza matka. Więc Lili tam po prostu przesuwa wszystko, poduszki. Sorry za efekty głosowe. Are you doing special effects?
No, I'm gonna do gymnastics.
Aha, gimnastyka będzie, dobrze. Okej, dzisiaj już na wrotkach było jeżdżone. Zupa pomidorowa była robiona z koperkiem, później były naleśniki, już dawno naleśników nie robiłam. Ale to są takie rzeczy, które ona lubi. Okej. Lili mówi, żeby zostawić subskrypcję i żeby powiedzieć, czy się podoba filmik i polajkować. <laughs> Ja rzadko o tym mówię, bardzo rzadko. I... Aha, Alicja, słyszałaś Gracjana, okej. Słuchajcie, ja tak nie znam, ale nie wiem. Ja tylko mówię, co ja wiem. Jeżeli chodzi o Arizonę, to jeżeli są jakieś wiadomości duchowe, to wiecie, że tutaj jestem połączona z tymi wszystkimi ludami, więc każde plemiona mnie zna praktycznie i każdy wie, łączymy się. Także jak coś będziecie słyszeli, jakieś wieści z Arizony, to piszcie, bo mogę wam może więcej wytłumaczyć na ten temat. No, a jeszcze będziemy się łączyć z takim plemieniem z Meksyku. Powiem wam, że Hernan, z którym się widziałam wczoraj, zaprosił mnie na takie spotkanie. No i oni tam zajadają jakiś tam święty kaktus, który też powoduje takie, który ma takie substancje.
Mama, This beeping.
Just take it. Spokojnie. Spokojnie.
Mom, you have to catch me.
Okej. Jedną minutę. Zjadłaś naleśniki?
I said I had enough of the chocolate.
Aha, okej.
I had enough of
Okej. Then, no to zjedz coś innego. W każdym razie tak wygląda życie matki, że no, że ciągle coś. Co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, ten kaktus święty, on jest przywożony z Meksyku i robi się specjalną ceremonię z tym kaktusem. Tak jak u nas jest muchomor, to u nich jest ten kaktus. I też to się robi właśnie na przesilenie zimowe. Więc nie wiem, czy tam się znajdę, czy nie, ale bardzo ciekawa sprawa, bo nie znałam jeszcze tego plemiona. Ja zapomniałam, jak ono się nawet nazywa, powiem wam, ale bardzo ciekawie. Ono ma taką nazwę. Nazwa w ogóle, jak się wymawia, jest zupełnie inna, jak się pisze. Też to jest takie ciężkie do zapamiętania. Także jak będę wiedziała, to wam powiem. Jeszcze o tym plemieniu nie słyszałam. To jest nawet nie z środkowego Meksyku, ale z północnego Meksyku. W sumie okolice Sinaloa w Meksyku. Jest tam bardzo dużo różnych, wiecie, odłamów i plemion i rzeczy, o których nie wiemy, nie mówią nam oficjalnie, na przykład nie, oni nawet nie są jakby zarejestrowani, bo w Meksyku nie mają takiej rejestracji plemion jak tutaj w Stanach. Bo pamiętacie, że oni zostali przesiedlani ze Stanów, teraz gdzie są Stany, te ziemie Stanów Zjednoczonych, bo w Meksyku też się nazywa Stany Zjednoczone Meksyku.
Was that cool?
Więc oni się przemieszali między Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej a Stanami Zjednoczonymi Meksyku. I takich tu wyrzucali ich, tam ich przesiedlali, później wracali, potem znowu ich gdzieś tam wyrzucali, więc to jest wszystko tak pomieszane i tak, słuchajcie, te Apache są w Meksyku na przykład. Są różne plemiona, które były na południu, a one są u nas na przykład w Tucson. Zupełnie nie mają nic związanego z pustynią. Tutaj, tutejszą. Zupełnie inny, wiecie, zupełnie inni ludzie to są. Oni są z nadmorza, oni są z Meksyku. Także wszystko jest pomieszane. Dokładnie pomieszane. Także nikt nic nie wie, ale tak naprawdę jakbyście się... Hold on. No, it's live. Nie mogę co zrobić. Pause?
Poczekaj. Dobra. 30 seconds. Dobrze?
Okay.
30 sekund.
Okay. Time did you mine?
Także nasza Anita, no właśnie. <laughs> Jak imię meksykańskiej dziewczyny, dobre. No właśnie. Także jak coś będziecie chcieli wiedzieć o tak zwanych Indianach czy rdzennych ludziach Ameryk, nie tylko Ameryki Południowej, Północnej, Kanady, tych regionów, no jest to ogromny obszar i sobie nie zdajecie sprawy, jak to zostało pomieszane. Jak na przykład są, nie wiem, czy wiecie, ale te wszystkie ludy z północnej Kanady zostały oni się znali na przykład z Wikingami. Wikingowie mieli swoje miasto na północy Kanady. I tam dalej zostały jakieś tam jakieś stare pozostałości po tym. Tam w ogóle znaleźli różne rzeczy właśnie od Wikingów i oni ich wygnali.
30!
Te ludy ich wygnały. W każdym razie idę, bo widzę, że następna tutaj przyleciała Fruzia. Tak? Przyleciałaś, Fruzia?
Pick up the poop.
I proszę się nie martwić.
There's a lot of poop.
Kalipso dostała kawałek pierniczka. Tak, dostałaś pierniczka? Powiedz.
Look at how many poop there is.
Kalipso. Kalipso, dostałaś pierniczka, tak? Też się kawałek podzieliłam się.
Don't do that.
Dobra, idę, bo teraz wszyscy tutaj się spotykają na backyardzie, bo mama jest zajęta, więc...
Why do you do that? You can't do that to your daughter.
Okej, ja idę. Na razie. Pozdrawiam. Papa, moment, jestem live. Hold on. Na razie.
Hey! Now I'm gonna get your germs.
Lili? Lili.